Субтитры что DimaTorzok в порядке, что здесь тут, I'm on the show. Nie wiem czy, czy tak, ale starałam się zrobić projekt nowego hobby Horsa. Nie wiem, czy oczka będą takie w 100%. Znaczy, oczka nie będą takie, oczka będą realistyczne, choć ja chcę zrobić skarogniadego z jabłkami. Jakoś nie umiem robić tych jabłuszek. Ja tu jeszcze coś chyba pocienię. Je. Mm, nie wiem dokładnie. Nigdy pierwszy raz będę robić taką maść. Mogę mu to na przykład zrobić. Lubię malować bardzo na aplikacji o nazwie Pine w 3 Bardzo mi się dobrze to maluje. Mogę mu najwyżej tutaj jeszcze dorobić tą szczałkę albo coś, jak to nazwać? Łusinę. Nie pamiętam, jak się to nazywało. Bo wiem, że latarnia jest na cały pysk. I to, to wszystko moja znajomość. I gwiazda to jest tylko tutaj taka malutka. Choć um, on ma tutaj sprzęt. Ja za bardzo nie widzę. On na szyi też nic nie ma. tutaj my traktujemy to już jako brzuch konia. Konie nie mają tutaj tych na szyi. One mają na brzuchu. Więc my tutaj chyba traktujemy to jako brzuch. Nie wiem. Wiem, że jeszcze do tego będą... Wydaje mi się, że teraz troszeczkę lepiej wygląda. Myślę o dłuższej grzywie i przynajmniej w takiej umaszczeniu. Mam nadzieję, że tak wygląda. A kołnierz jest póki co bazą, choć nie ma założonej jeszcze maści, w sensie minki, ale coś w taki sposób z tego wykonać. Takiego karuska, z, znaczy dokładnie tego. Ale bardziej będzie to maści czarnej i będę go rozjaśniać. Mam nadzieję, że jako to jakoś uda. Mm -hmm.